W tym wideo powiem Ci jedną ciekawostkę o kobietach, która może być dla Ciebie do tej pory zaskoczeniem. Czy wiesz, że kobiety bardzo lubią mieć zajęte dłonie, ręce? Zauważ, że kobieta zazwyczaj lubi się czymś bawić, lubi trzymać w rękach torebkę albo portfel. Niektóre nawet kobiety, przemieszczając się po ulicy, trzymają w dłoni portfel, torebkę i nie są przyzwyczajone do tego, żeby mieć puste, wolne dłonie. I dlaczego tak jest i w jaki sposób to możesz wykorzystać na własną korzyść na randce, zaraz Ci o tym opowiem. Ale przed tym to przypominam, że dzisiaj do północy możesz pobrać wszystkie moje materiały 81% taniej, więc jeśli ta wiedza Cię interesuje, zapraszam do korzystania, dlatego że dzisiaj o północy kasuję tą stronę. Ostatnia szansa, żeby pobrać te materiały. Kliknij sobie pod wideo promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wiedza, która naprawdę sprawi, że dziewczyny zaczną zupełnie inaczej na Ciebie reagować. Więc wracając do tematu, dlaczego dziewczyny lubią mieć zajęte dłonie? Ja myślę, że wynika to też z natury emocjonalnej kobiet, ale też to wynika z tego, że no po prostu kobieta lubi za coś się trzymać, coś przy sobie mieć asekuracyjnie. Nie wiem, czy to jest tutaj jakiś syndrom bezpieczeństwa, czy nie. Natomiast faktem jest to, że jeśli na spotkaniu, na randce z dziewczyną podasz jej coś do ręki, na przykład potrzymaj soczek, potrzymaj swoją torebkę i spróbujesz ją pocałować, to te pocałunki będą o wiele bardziej skuteczne. Zauważyłem to na lekcjach, które tak naprawdę prowadziłem z moimi kursantami na szkoleniach, więc spróbuj sobie to wykorzystać. Siedzisz z dziewczyną na spotkaniu na randce, powiedz jej potrzymaj kole i spróbuj ją pocałować. Zobaczysz, że pocałunek Ci praktycznie z automatu wejdzie. Podobnie możesz zrobić z torebką tej dziewczyny. Podnieś jej torebkę, oczywiście no pasuje, żebyś ją trochę znał, tak, żeby ona Ci ufała, bo jak Ci nie ufa i weźmiesz jej torebkę, to może zacząć uciekać, więc pasuje, żeby Ci troszkę ufała. I tak jak mówię, podnosisz torebkę, dajesz jej torebkę albo potrzymaj mi, nie wiem, portfel czy kluczyki, o ile ci nie ucieknie z tymi kluczykami. I wtedy spróbuj właśnie zainicjować pocałunek w stanowczy sposób. Zobaczysz, że dziewczyny naprawdę fajnie reagują i nie mają się jak bronić przed tym pocałunkiem, bo robisz to tak, że właściwie obchodzisz jej cały logiczny umysł. Ona ma czymś ręce zajęte, więc się koncentruje na tej torebce, którą jej podajesz, czy na tym drinku i koncentruje się na tym, co trzyma w ręku, a nie koncentruje się logicznie na tym, że chcesz ją pocałować. Dlatego te pocałunki wtedy są dużo bardziej skuteczne. No i oczywiście dziewczyny są dużo bardziej po takim pocałunku zainteresowane, nakręcone, więc polecam wykorzystać, bo naprawdę fajna, skuteczna metoda, której nauczyłem wielu moich kursantów, a Ty dzisiaj tutaj ode mnie za darmo to dostajesz. Pamiętaj też, żeby odpowiednią atmosferę oczywiście przed pocałunkiem zbudować, żeby było dużo emocji, śmiechu, no bo jeśli dziewczyna Cię nie lubi, no to wiadomo, że to nie wejdzie po prostu, bo ona siłą rzeczy nie będzie chciała się z Tobą pocałować, bo emocjonalnie wcześniej tego nie czuła. Ale jeśli masz dobre emocje na randce, tak jak mówię, podaj jakiś soczek do ręki, do dłoni, Podaj jej tutaj jej torebkę, następnie spróbuj ją pocałować. Efekt Cię zaskoczy i zobaczysz, jak dziewczyna reaguje fajnym zainteresowaniem, zaciekawieniem, a Ty wykorzystałeś jeden mały trik i już jesteś jeden krok do przodu i dziewczyna jest po prostu Tobą jeszcze bardziej zainteresowana. Polecam wykorzystać, pokazać to wideo znajomym, no i zostaw mi łapkę do góry, jak Ci pomogłem, tak? Przypominam, że dzisiaj wieczorem kasuję stronę z promocją, gdzie za 81% taniej możesz pobrać wszystkie materiały, ponad 100 godzin nagrań wideo, gdzie pokazuję, jak skutecznie właśnie radzić sobie na randkach z kobietami. Zapraszam do korzystania, bo już za chwilę kasuję tą stronę. Link masz pod wideo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej! No i jeśli masz jakieś tutaj do mnie pytanie, chcesz mi podziękować albo chcesz opisać jakiś swój problem z dziewczyną, standardowo możesz zostawić komentarz pod wideo. Będę nagrywał na te Wasze komentarze różne materiały w odpowiedzi właśnie do komentarza, także warto komentować. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!